<clears throat> No bo zobaczcie, ostatnio jak pokazywałem filmik na temat tego, że nie potrzebuję pełnej klatki, to dostałem takie komentarze, w których wyrażano się czasem w niecenzuralny, a czasem może i taki nieuprzejmy sposób o tym, że ja tam jakieś bezeceństwa opowiadam na temat głębi i ostrości. I powiedziałem sobie, dobra, może faktycznie trzeba doprecyzować ten temat, bo być może przez to, że ja już tak długo siedzę w tej tematyce fotograficznej, to może <clears throat> ja jakieś skróty myślowe przeprowadzam i, i być może to doprowadza do jakichś tam nieporozumień. I teraz chciałbym Wam pokazać na przykładzie to zagadnienie, że ta matryca ma jednak znaczenie, jeżeli chodzi o głębię ostrości. Może właśnie nie sama matryca, ale, <clears throat> ale to, co ona jakby wymusza na, na reszcie naszego sprzętu. I mam tutaj aparat typu cztery trzecie, matryca cztery trzecie, aparat z systemu mikro cztery trzecie Olympus. Piękna sztuka, kiedyś Wam o niej opowiem. Natomiast jest tu obiektyw siedemnaście milimetrów. I teraz, jeżeli ja sobie włączę ten aparat, nie wiem czemu zaimek osobowy stosuję tak często dzisiaj, ale wybaczcie, chodzi o to, że nastawię sobie na przykład na, ognis- na przysłonę dwa osiem i z tą też przysłoną wykonamy zdjęcie. Do tego ustawię tutaj kilka koni na tymże biurku i za chwilę będziemy mogli sobie działać, więc poczekajcie, tylko sobie tutaj przestawimy te koniki. I chodzi o to, że zaraz wykonamy takie samo zdjęcie aparatem o pełnej klatce. Patrzę na kadr, mniej więcej, żeby one były tak rozstawione gdzieś tam w jakiejś tam kolejności. Wyczyścimy tutaj może kadr, bo leży jakaś, jakiś taki kabzel od obiektywu. No, kompozycja, nie wiem, czy do końca szczęśliwa, ale, ale niech będzie. W miarę te konie na siebie nie nachodzą, chociaż nie, ten jeszcze, ten jeszcze się nie odcina wystarczająco od tego, więc wybaczcie, jeszcze tutaj trochę zrobimy uporządkowania. No i teraz tak, jest taka sytuacja, że dajemy ostrość na tego tutaj konia, który się znajduje w środku. No i przy przysłonie f dwa osiem tak wygląda wynik tego naszego działania. I teraz sfotografujemy ten sam kadr z użyciem aparatu o pełnej klatce i zobaczymy, co będzie. Oczywiście zastosujemy te same ustawienia, czyli tutaj zerknę, jakie były ustawienia. F dwa osiem I S O dwieście pięćdziesiąt, żeby nie było tak, że Jakieś tam tutaj machlojki wchodzą w grę. jedna dwudziesta piąta sekundy bodajże. Tak, nie, jedna trzydziesta sekundy. I to kolejne zdjęcie wykonamy sobie pełną klatką. Będzie dokładnie, może nie dokładnie ta sama ogniskowa, tylko ekwiwalent, powiedzmy przedstawiający ten sam kąt widzenia, a na końcu, na końcu wytłumaczę, z czego to się bierze, ta różnica, którą tutaj zobaczymy. Wymienimy te aparaty. W tej chwili kameruję oczywiście iPhone'em, więc zobaczcie, mniejsza matryca i ona już z kolei też w pewien sposób ilustruje nam ten omawiany przez nas problem, który będziemy tutaj sobie analizowali. Tylko szybko przekręcę płytkę od statywu, co oczywiście wpływa na nudę tego nagrania, bo muszę przepiąć ten nasz sprzęt, no ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Za chwilę uda mi się to podłączyć i wykonamy zdjęcie, porównamy sobie i zobaczymy, o co chodzi w tym problemie związanym z wielkością matrycy. Oczywiście za chwilę też Wam powiem, z czego to wszystko wynika, ta, ta różnica. Więc już ustawiam na trzydzieści cztery milimetry. Muszę zadbać o to, żeby statyw się nie poruszył, co będzie dosyć trudne, zważając na rozmiar tego aparatu. Dobra, i jego ciężar. Mam nadzieję tylko, że ten statyw udźwignie. Ok. No i od razu widać, że to zdjęcie po lewej jest oczywiście w innym formacie, czyli jest to pełna klatka, a więc mamy podłużne, ale to nawet nie chodzi o ten format. Zobaczcie, jest ten sam kąt widzenia zachowany, ale to zdjęcie po lewej ma tutaj rozmazane szczegóły w tle. Na pierwszym planie jeszcze bardziej jest rozmazane niż po stronie prawej, czyli tam, gdzie użyliśmy tego aparatu z matrycą mikro cztery trzecie.
No i mniej więcej właśnie chodzi, o to chodzi w tym, w tym problemie, że mamy tę samą przysłonę, a zobaczcie jak, jak różny efekt, jak przy takiej przysłonie f dwa osiem, jak już więcej jest szczegółów na tym prawym obrazku w porównaniu do tego, co, co mamy po, po lewej stronie. Więc, więc już tutaj macie przedstawiony po prostu ten problem na przykładzie, czyli widzicie wyraźnie, że to powiedzenie, że mniejsza matryca daje większą głębię ostrości, nie jest, nie bierze się z niczego, tylko po prostu tak faktycznie jest. No i zobaczcie, z czego to wynika. Ta różnica między zdjęciem, które powstaje przy pełnej klatce i przy cztery trzecie rozmiarze matrycy. Może to być nawet matryca A P S C, tu też będzie różnica. I nawet jak mamy właśnie, powiedzmy, ten kąt widzenia obiektywu, który jest dokładnie taki sam w przypadku obu tych aparatów, to te rzeczy się biorą z tego, że fotografia nie dzieje się w próżni, czyli fotograf nie, nie fotografuje w próżni i z tych wszystkich czynników, które rzeczywiście wpływają na głębię ostrości, czyli odległość od obiektu, przysłona, jaką używamy, ogniskowa, którą, którą zastosowaliśmy do zrobienia zdjęcia, to jeszcze do tej, do tej powiedzmy trójcy, takiej wielkiej trójki, należy dodać matrycę, rozmiar matrycy. Dlaczego? Dlatego, że mimo tego, że tak jak słusznie tam zauważyliście w komentarzach, sama matryca jak gdyby nie wymusza na głębi ostrości jakiegoś tam zachowania, że ono się, ona się powiedzmy zmniejsza czy zwiększa i być może to jest to, co ja wcześniej mówiłem, to jest taki skrót powiedzmy myślowy, wiecie, jak ktoś już operuje tymi terminami w takim rozumieniu fotograficznym, to często no, nie będzie pilnował każdego słowa, że tam no fakt, formalnie to matryca nie wpływa, ale tam coś wpływa. Mówi się, że po prostu to ma znaczenie na głębi ostrości, to jakiej matrycy się używa i się nie, za każdym razem nie tłumaczy tego, dlaczego. Na specjalne życzenie można i w dzisiejszym odcinku właśnie to zamierzam uczynić. I chodzi o to, że matryca mniejsza z, powiedzmy, z tym crop factorem, czyli jak się przeliczy powiedzmy ten przekątną tej matrycy z pełnej klatki na matrycę cztery trzecie, to tam ten crop factor wychodzi dwa zero, niecałe dwa, no ale się przyjmuje, że dwa, no to wówczas chodzi o to, że żeby mieć zdjęcie, które ma jakiś taki właśnie ten sam kąt widzenia, powiedzmy, jak tym obiektywem na pełnej klatce, dajmy na to te trzydzieści cztery trzydzieści pięć milimetrów, to tu trzeba założyć obiektyw siedemnaście milimetrów. I teraz, jeżeli patrzymy na jakieś tam powiedzmy ogniskowe, to każde, każda ogniskowa ma inny kąt widzenia. To jest, to jest jedna rzecz, ale ogniskowa to nie, to nie jest tylko i wyłącznie kąt widzenia. To jest jeszcze coś, co jest związane z właściwościami optycznymi, że im szerszy kąt, czyli im krótsza ogniskowa, dajmy na to siedemnaście, piętnaście, co tam jeszcze mamy, jedenaście, jakieś tam inne ogniskowe, w zależności od systemu, to, to, to powiedzmy są różne, to te, te obiektywy przy tej samej wartości przysłony dają inną głębię ostrości. I oczywiście ją też warunkuje odległość od, obiektyw, od, od obiektu i tak dalej, i tak dalej, ale przez to, że my chcemy zrobić zdjęcie podobne, jeżeli chodzi o szerokość, tak, tak ujmijmy ten kąt widzenia jako szerokość, to wtedy musimy zastosować krótszy obiektyw dla mniejszej matrycy. I w związku z tym, jeżeli stosujemy ten mniejszy, ten obiektyw krótszy, to on ma automatycznie większą głębię ostrości. Dlatego się mówi tak skrótowo, że fotografując na aparatach czy aparatami o mniejszych matrycach, mamy większą głębię ostrości dla tej samej wartości przysłony przy tej samej ogniskowej, bo to się tak skrótowo po prostu przedstawia. I to nie jest jakaś czarna magia, to nie jest jakiś błąd filozoficzny, który trzeba po prostu demaskować w jakiś okrutny sposób w, w internecie, tylko tak po prostu jest. Także fajnie, że dyskutujemy tutaj na tym kanale. Bardzo chętnie czytam komentarze, nawet te, które są powiedzmy w opozycji do tego, co mówię nieraz na tym kanale, ale zachęcam Was do tego, żebyśmy używali języka parlamentarnego, żebyśmy, no może nie z polskiego parlamentu, bo tam jest knajacki, ale żebyśmy w pewien sposób pokazali też młodym ludziom, którzy oglądają ten kanał, a wiem ze statystyk, że, że są tacy, że to środowisko fotografów to nie jest jakieś środowisko jakichś nie wiadomo jakich ludzi o wrogim nastawieniu do, do innych, tylko nas łączy pewna wspólna pasja, więc nawet jeżeli się nie zgadzamy, to starajmy się stosować zasady scholastyczne, które mówią o tym, że można na przykład właśnie rozróżnić pewne rzeczy, które powiedzmy mówca jakiś tam mówi, powiedzmy nie zgodzić się z, jakim, z jakimś fragmentem, wy, starać się wykazać błąd, a potem też wskazać to, co jest dobre w tym, co mówi. Także to są te trzy, te trzy rzeczy, które pozwalają zachować kulturę naszej dyskusji i do tego Was zachęcam. A szczególnie chciałbym tych wszystkich ludzi, którzy kiedykolwiek poczuli na przykład złość z powodu tego, co powiedziałem na kanale, albo w jakiś tam sposób nie zgadzają się, żeby przyszli na spotkanie szesnastego października na Stadion Narodowy, sala Paryż B, dziewiąta trzydzieści. Będzie tam mój wykład na temat wielkiej przyszłości fotografii, bardziej marketingowy niż fotograficzny, chociaż też będę starał się o fotografii, czy też fotograficznym aspekcie takiego funkcjonowania na rynku poopowiadać. I po prostu, żebyśmy sobie porozmawiali, tak w cztery oczy. Zobaczycie, że inaczej będzie się nam ta rozmowa układała niż w formie właśnie takich dyskusji anonimowych pod film. Także tu stawiam właśnie zaproszenie Fotoforma Festival. Przypominam też, że Fotoforma jest oczywiście patronem tego kanału, więc bardzo chętnie właśnie tam występuję na tym festiwalu i cieszę się, że będę miał możliwość spotkania z Wami. Także serdecznie zapraszam.